Cześć, witajcie, z tej strony znowu Diversis, a to jest znowu Rapid Fire, Rapid Reload. Czemu mi się te nazwy mylą? Dobra, to było bardzo, bardzo głupie. A nie wiem, czy widzieliście ten fading. Miejmy nadzieję, że nie. Dobra, to mi jest. Dobra, wróćmy. To jest <laughs> Rapid Reload znowu. I to jest kolejna plansza, tym razem nieco bagnista? Nie, bagnista? Dobrze to się wymawia? A zresztą nie wiem. <laughs> Nie wiem. Co mogę tutaj powiedzieć o tej planszy? Czy ja wiem? Taka, tak inne. Nie wiem. Chociaż troszeczkę no wytrzymalsi są. I czasami po niektóre kryształki naprawdę trudno się udać. I to jest strasznie irytujące. Oj, strasznie irytujące. Muszę mówić do głośnika, bo teraz tak mówiłem trochę obok głośnika i tak nie wyszło. No. Dobra, to co ja mogę opowiedzieć? Co ja mogę wam tutaj powiedzieć w tym odcinku? No, co słychać? Jak tam u was słychać? O! Dzisiaj u mnie strasznie pada. Oj, strasznie. Burza się zapowiada. Masakryczna. A jeśli będzie nieco gorzej, to odcinek będę musiał wrzucić dzień później. Wybaczcie, że tak różnie wrzucam te odcinki, ale no. Mój internet jest taki, a nie inny. Wrzucam odcinki w nocy, bo tylko wtedy mam jako taki internet, że mogę tam wam wrzucać. A nie codziennie mam ochoty. Nie codziennie mam ochoty czekać specjalnie do nocy, do jakiejś tam późniejszej pory, nie wiem, 22, 23, żeby zarzucić. A to nawet jeśli czasami tam nagrać to akurat najmniejszy problem, ale potem to dodać, na przykład tutaj dodać komentarz, potem to wszystko zmontować, a taka wpadka jak w poprzednim odcinku, to że mi ucięło pożegnanie, ja nie wiem. Mi to czas, to jest strasznie irytujące, to przepraszam, to nie jest moja wina. No fakt, mogłem to już, ale już nie chciałem, bo to naprawdę już długo się zbierałem, żeby to nagrać, żeby to zmontować, bo samo na zrobienie tego odcinka, może nie zrobienie, bo nagranie to chwila, moment, nie, dwa razy musiałem nagrać, bo raz to mi nagrało ten, drugim głośnikiem, który jest w laptopie. I takie wiksy wyszły, że Że było moje słowa, było moje słychać i ludzi, którzy wchodzili do mojego pokoju. A drugi raz to było, no teraz tak jak widzicie, bo nagrałem dwie pierwsze plansze i teraz może za niedługo zacznę się zabierać za kolejne. Kolejne dwa. Będę tak po dwa. Zrobię tak, dwie plansze. Będę po kolei tak nagrałem komentarz, który nie jest zbytnio interesujący. No. Kurczę, zacząłem, bo po godzinie skończyłem o nagrywaniu. Ale tak, wracając. Słychać mnie? Słychać, słychać, bo już tak patrzę na to. Plansza, no, nie jest trudna, mieliśmy pierwszego przeciwnika. O, właśnie, to co teraz mogliście zauważyć, to jest te takie dziwne, dziwne w prawym dolnym rogu. Jak tego użyjecie, to takie boom wychodzi, takie bomba i... Pierwszy przeciwnik, no, wiedzieliście jak z nim walczyć. Drugi jest na tyle irytujący, bo znika. Przez chwilę nie można go uderzać i... Właśnie, co jakiś czas trzeba podskoczyć w odpowiednim momencie, w odpowiednim miejscu nieraz, żeby nie zostać trafionym. O, i znika i nie dostaje obrażeń, ale mogę dziękować, że szybko się pojawia. No, cała taktyka. Unikać i atakować. Co jeszcze wam tu mogę powiedzieć? Ho, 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 ho. Póki mam do tego... Słów mi brakuje. Czemu? Jak zacznę gadać, to nawijam, nawijam, nawijam i nawijam. Ale kiedy chcę zacząć temat, to takie... No dobra. Tak więc... Bo szukam teraz takiego tematu, na którym mógłbym się rozgadać, żeby zająć ten czas. A! Dobra. Było takie malutkie kliknięcie. O. Nie wiem, czy wy to widzicie, czy wam też tak strasznie miga czarny ekran. Tak miga. Raz jest, raz jest, raz nie ma. Nie mam bladego pojęcia, skąd to wynika. Nie wiem, czy wy go widzicie, czy nie widzicie. O, już się naprawiło. Dobra, chyba. Nie, no już się naprawiło. A, miałem powiedzieć takie coś, że dźwięk z gry jest, ale nie ma muzyki, co... Ubolewa, ubolewa, ale... A, i przepraszam za to, że nie było muzyki w poprzednim odcinku. <laughs> Po prostu nie wyszło, no. No niestety.
Miała być muzyka, ale jej nie ma. Po prostu tak się wzięło. Przykro mi. Ale teraz jest przynajmniej ten. Dźwięki z gry są. Nie wiem, czy to dobrze. Czy ktoś to będzie oglądał taką jakością. No ale jak już mówiłem, troszeczkę trudno jest z tymi pluginami to odpowiednio dopasować. Bo raz mi się też zdarzyło, że w ogóle ekranu nie chciał nagrywać. Czemu? Nie mam pojęcia. I chyba doprowadzę tak do końca serii. Może za niedługo też nagram moją kolejną serię. Tak, o tak. Tylko jeszcze nie wiem jaką. Jeszcze się zastanawiam. Bo już wszystko jest na YouTubie, wszystko jest... Wszystko już jest w bród tego, ale jeszcze ja bym chciał dodać swoje 3 grosze. Czy to dobrze, czy to źle? Nie wiem. Nie wiem. Chciałem Batmana, ale Batman już mi tak bez nagrywania strasznie się tnie. Nie mam pojęcia czemu. Zaraz to będzie historyjka z tego co pamiętam. Ech, ten. No. Oczywiście napisy będą. Of course. Troszeczkę przy tych napisów, z tymi napisami jest roboty, bo trzeba troszeczkę się natrudzić z wytłumaczeniem tego, ale to trwa tylko chwilę. No i kolejny Guardian. Czekajcie, tylko sprawdzę, ile zostało. No, jeszcze chwilę zostało. To jest najważniejsze uniki. Trzeba dobrze wyczaić niektóre uniki. A właśnie, jak elektryzuję takie szczypce, to gdy się już dosłownie przygotowuję do ataku, to podskoczyć. Cała filozofia. O, tak jak tutaj można zauważyć. No. Ups. To spadło. Linijka spadła. Ech, dobra. Mały profesjonalizm do filmu. Lipa lekka. <laughs> Nie no. Miejmy nadzieję, że to jakoś przeboleje. Teraz jakie są dźwięki z gry. Możecie usłyszeć. Tak, ja gadam. <laughs> No. Co jeszcze ja mogę powiedzieć? To zostało jeszcze chwilę. Z tego co widzę. O, teraz przechodzi w drugi. Nasz Guardian przechodzi w drugi tryb. Jest to styl stojącej modliszki, który będzie nas strzelać. Co jest najważniejsze? Podejść blisko niej, a jak zacznie strzelać, to uciekać i w międzyczasie podskakiwać. Cała filozofia. Czasami to jest trudne do uniknięcia, ale wykonalne. Jak najbardziej wykonalne. I to jest chyba najlepszy sposób na nią.
<laughs> A, jeszcze chciałbym zauważyć, że czas tego powera, który przychodzi, to też przechodzi do następnej plansz. Jeszcze raz. Czas przechodzi do następnych plansz. Na przykład jak zostało nam 60 sekund, to następnie mieliśmy też 60 sekund. Ale dobra. Miejmy nadzieję, że teraz mi nie utnie pożegnania. Tak więc ja was teraz żegnam. Przepraszam za błędy, które były w poprzednim odcinku. Przy poprzednim odcinku. I zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków. Boże, jak ja się powtarzam. Dobra, trzymajcie się i cześć!